Spędziłem za niesłuszny wyrok dziewiętnaście lat, siedem miesięcy i sześć dni. Z tego pięć i pół roku byłem pozbawiony całkowicie wszystkiego, bo siedziałem na tak zwanej, na tych, na tak zwanych enkach, czyli mhm. dla więźniów, dla o nie, niebezpiecznych więźniów. A y, chciałbym tutaj jeszcze zaznaczyć, że teraz, a wtedy to są dwie różne rzeczy.
No właśnie, opowiedz, jak, jak to wygląda, jak, jak takie osoby, w jakich warunkach przebywają?
No to jest całkowita izolacja, czyli to jakby było więzienie w więzieniu. Całkowita izolacja, człowiek jest pozbawiony wszystkiego. Biorąc pod uwagę jeszcze tamte lata, gdzie jeszcze nie było tych przepisów, które stanowiły o prawach człowieka, weszły już do kanonu Polski, do prawa człowieka, to wtedy jeszcze czegoś takiego nie było, tak jak teraz, jeżeli się pisze skargę, funkcjonariusz teraz się odnosi gdzieś tam z jakąś kulturą, wtedy funkcjonariusz był opryskliwy, niejednokrotnie używał przemocy, dlatego że nie było monitoringu, dlatego że człowiek no, był pozbawiony wszystkiego, zwłaszcza na takich enkach, gdzie hulaj dusza, no, no nic nie było, tam ani monitoringu, niczego, tylko my byliśmy tam i klawisze. Jak miał dobry humor, to było fajnie, jak przychodził zły, no to było przejebanie, co nie?
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.